Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w ósmym odcinku z wyzwania uciekinierki. I w The Sims cztery oczywiście. Jak widzicie, znajdujemy się w kasie. E, tutaj mamy na ekranach Stephany, czyli tutaj naszą tą e, nastolatkę. Tutaj jest nasza Lily, tak wygląda. I tak, oczywiście Stephany przebrałam. Nie odejmowałam jeszcze kasy i tak szczerze nie chce mi się zbytnio liczyć, ile co, ile wyjdzie. E, tutaj ta simeczka Stephany jest taka całkiem chuda, dlatego dam jej takie spodnie, żeby troszkę ją, wiecie, poszerzyły tutaj, bo tak dziwnie troszkę to wygląda. Mm. I jeszcze tak na wstępie zapraszam oczywiście na poprzedni odcinek, gdzie właśnie były urodziny dziewczyn. I zapraszam też na Origina Katlima raz, dwa, trzy Games i na Twitcha Katlima Game. Więc zapraszam bardzo serdecznie i do zasubskrybowania, jeżeli jesteście nowi na kanale. No to co, pierwszy tutaj mamy strój, jest tylko jeden, bo muszę sobie troszkę modów pozgrywać, ale tak się prezentuje pierwszy strój, koszula właśnie tutaj, spodnie i ona z twarzy wygląda tak, dała mi skina jakiegoś. Mm, skin jest taki skin, no taki skin ma. I tak się prezentuje. Fryzurkę ma taką krótką, jaką miała też jak się, jak się postarzała. Też miała taką całkiem krótką. E, tutaj jest jej strój wizytowy, taka sukieneczka. E, sportowy. Tutaj taki kucyk fajny. Widzicie, jest całkiem, całkiem bardzo chuda. Nie chciałam jej, wiecie, pogrubiać, bo to wiecie, nie na tym to polega. Taki ma do spania, tutaj ma na imprezkę taką kurteczkę, spódniczkę i takie butki. Mm, do pływania taki strój. Tak się prezentuje. Na ciepłą pogodę właśnie ma tą koszulę i tą spódniczkę, tą samą, którą ma na imprezkę i te same butki. I na zimowe ma taką niebieską kurteczkę i tutaj też spodnie z pierwszego i takie buty. Mm, takie buty zimowe. Czy ja tutaj coś zmieniałam Lili? Tak, wydaje mi się, że Lili zmieniłam ten strój taki właśnie, e, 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 taki strój właśnie domowy. Chyba jej zmieniałam też tutaj właśnie te dresy. Innych rzeczy wydaje mi się, że nie zmieniałam, ale trzeba chyba będzie jej jakoś przedłużyć włoski, co? Bo troszkę czasu minęło już. Więc musi mieć nowe włoski. Tak to się prezentuje. No i co? Idziemy teraz do gry. W ogóle możecie dać mi znać, jak wam się tutaj podobają stroje naszej Stephany. E, Stephany, chodź tutaj sobie do domku na chwilkę. I tak, postanowiłam, że w dzisiejszym odcinku Lily pójdzie do pracy.
W wyzwaniu piszę takie coś, że może sobie właśnie mm, pójść do pracy, odblokować chyba telefon albo mieć elektronikę, kiedy będzie mieć kuchnię, sypialnię i łazienkę. No i to powiedzmy, że jest sypialnia, co nie? Bo to jest, to jest jako pokój. Tu mamy kuchnię i tu jest łazienka, więc są trzy pokoje. Więc wydaje mi się, że dobrym teraz momentem jest odblokowanie telefonu i możliwość korzystania z niego. Możemy nawet sobie wybrać, wybrać jakiś kolorek może. Może taki o, czarny. I tutaj oczywiście mm, Stephany też wybierzemy. Może taki o zielonkawy. No i co? Postanowiłam, że pójdzie do szkoły. Stephany pójdzie do szkoły. Tak, tak to, to, tak to się wydarzy. Chodź sobie zjesz tutaj tort jeszcze ze swoich właśnie urodzinek. Nie wiem, czy mogę rozmnożyć żabki? Mogę, dobra. Ty tutaj chodź sobie też rozmnożymy żabki. Mm, tak, nie mam jeszcze łóżek. No, jak widzicie, mamy bardzo ograniczony budżet, tylko ponad sześćset simoleonów, więc tutaj, wiecie, jest troszeczkę bieda, bieda. Sprzedamy sobie tutaj tą książkę od liceum. A i tutaj jeszcze są zdjęcia, więc ja za chwilę sobie tutaj popatrzę i wybiorę jakieś najlepsze. E, dobra, Lilka, chodź tutaj szybko sobie skorzystasz, bo dzisiaj jest twój wielki dzień wybrania sobie kariery. No i ja się już nie mogę doczekać, w sumie nie wiem jaki, tak szczerze wam powiem. Nie zastanawiałam się jeszcze. A tutaj trzeba jej troszeczkę to przyspieszyć. Czy ona idzie już do szkoły? Jej pierwszy dzień. A w ogóle musimy zobaczyć, czy tutaj ona jest jeszcze jakoś znajomość i jako nastolatka. Nie wiem, chyba musimy im zrobić jakieś urodziny Angeli i właśnie Francesce. Jeszcze zobaczymy sobie. Ale dobra, niech ona sobie idzie do pra... do szkoły. Dobra, tak się zastanawiam, co tutaj jej dać. Chyba dam tutaj, żeby zdobywała sobie po prostu przyjaciół. Mm, dobra. Lili, weź wstawaj już, kurde, bo ja chcę ci już pracę jakąś wybrać. Za chwilę właśnie tutaj sobie popatrzymy, jakie są dostępne. Dobra, niech ona sobie tutaj higienę. Tak, niech idzie sobie wziąć prysznic. No i co? Gdzie jest? Zarejestruj się w urzędzie, znajdź pracę. Dobra. No spróbujemy. Ja bardziej właśnie myślę, że wybiorę jej coś takiego bardziej e, jakby tańszego, mniej płatnego. Pójdź sobie jeszcze komediową właśnie, niech ogląda telewizję. A nie wiem, tak, w ostatnim odcinku już właśnie postawiłam ten malutki telewizorek te pudło. Dobra.
A, i za chwilę odejmiemy oczywiście kaskę za ciuszki. Tak się zastanawiam ile, ale myślę, że tak może ze sto pięćdziesiąt dwieście, bo wiecie, nie wydały na to aż tak dużo. No i mamy pracę. Aktorka to nie artystka, chyba nie raczej. Właśnie nie wiem, co mam jej wziąć. Inżynierka, krytyczka. No tak, kuchmistrzyni jest taka całkiem tania, tylko tyle tam będzie jedzenia, że ja nie wiem, gdzie my sobie to będziemy trzymać. I kto to będzie w ogóle jadł. Mm, twórczyni stylów. Ja bym jej wzięła coś takiego. O, na przykład to, albo taką właśnie jeszcze krótszą, na przykład polityk. Wiecie co, myślę, że na początek sobie weźmiemy po prostu pracowniczkę, pracowniczkę fast foodu. Tak, yy, od szóstej do dziesiątej, bo tak wieczorem to chyba jednak nie. Tak rano sobie będziemy chodzić do pracy. No i podjęła pracowniczka fast foodu. Na razie niech sobie tam pracuje, tak wiecie, na początek, bo ona dopiero pierwszy raz gdziekolwiek będzie pracować. Okej, zapoznaj się ze stypendiami. Dobra, ale na razie na żadne tutaj idziemy studia. I nie sądzę, żebyśmy poszli kiedykolwiek właśnie tutaj Lili. Może Stephany kiedyś się właśnie wybierze na studia. Zobaczymy. Hmm. Przygląda się... O nie. Pan listonosz. Panie listonosz, kim ty jesteś? Przemysław Szpilka. O, kolipa. Do twojej skrzynki pocztowej właśnie wrzucono rachunki. Pokaż... Nie pokaż lekcji, kurde. E, w sumie... Okej, czyli parcela kosztuje mnie tutaj dwieście dwadzieścia, energia elektryczna prawie osiemdziesiąt i woda sześć. W sumie tak, nie tak dużo, tak szczerze. Opłaćmy sobie tutaj rachunki. Chodź Lili. Płacimy rachunki. I tak. Myślę, że chyba pójdziemy sobie odwiedzić jakichś tutaj naszych sąsiadów w pobliżu, bo... Bo, bo, bo właśnie musimy sobie tutaj kogoś zapoznać. Ja może wezmę jakieś jedzonko. Tylko tak patrzę. Okej, weźmy te ciasto na razie. I co? Bierzemy M-kę. Oczywiście odejmę minus dziesięć simoleonów. I tak, kogo my tu mamy? Mamy tutaj Maeda, Kumpel, Villa, Villarreal, e, Cliff i tutaj Bjergsen. O, jenny, jak oni się tu ustawili! Patrzcie, ta tutaj nastolatka, teraz już jest, nie, to dziecko. Takie wiecie, które dziecko, na pewno znacie. Jest teraz nastolatką i tutaj jest jakiś bobas i kolejny bobas. To musimy sobie ich tutaj odwiedzić. W którymś odcinku ich odwiedzałam już, więc ktoś nie widział, to zapraszam. Ale chyba myślę, że sobie na razie kumpli odwiedzimy. Hmm. Chyba sami, co?
Tak, chodźmy na razie do nich sami i zobaczymy. Bo oni są chyba młodzi dorośli. Na pewno są młodzi dorośli. W sumie warto ich poznać. I później myślę, że sobie tam jeszcze pojedziemy do tamtych, zobaczyć te dzieciaczki. Dobra, chodź zapukajmy do drzwi. Siemka, kumple. Młode dorosłe, dobra. Chodź tutaj wesołe, może flirciarskie, o. Bo wiecie, ona musi sobie kogoś tu poznać. O, dobra. Tak, podoba mu się, dobra. Temu też dajmy flirciarskie. O, w ogóle na ciasto. <gasps> Ciasto przyniosła, kurde. Czy... Mm, czy można ich jakoś zawołać? Chyba na razie nie. No dobra. I co to krzesło takie? No dobra. Dawaj, dawaj. Jezu. Już tutaj serduszkowe, kurde. Co za wariaty. Dobra, w ogóle tutaj jest dzień rabatów. E, za każdy obiekt z trybu budowania zapłaci dzisiaj o dziesięć procent mniej. Kup obiekt wart minimum pięćset simoleonów. Czemu ona śpiewa? Aha, no tak. A jak to tutaj ich domek się prezentuje? Tu, prezentuje? Tutaj mają jakieś sypialnie D J, jakieś tutaj kolejna sypialnia, tu mają kuchnię. Okej. I łazienka i tutaj kolejna sypialnia. No dobra. Pogadajmy sobie tutaj z chłopakami. Pochwalmy oczywiście dom. Weź to może sobie zjedz, co? Jesteś tak. Wydaje mi się, że tutaj e, naszej... Niezręczne spotkanie. Hmm. Wydaje mi się, że tutaj naszej Lili spodobał się Sergio. Poczekaj, weź poznaj go. Może ich tutaj zmienię troszkę? Co? Jakieś tutaj właśnie może nowe ciuszki im dam. Czemu by nie na przykład? Możecie dać mi właśnie w komentarzu znać. E, weź tutaj. O, zapytaj o zawód właśnie. Poznajmy. U, poschlebiajmy. Dawaj, dawaj sobie tutaj z nim pogadaj troszkę. W ogóle on jest zawstydzony. Gratuluję zdobycia tej świetnej posady. Myślę, że poradzi sobie znakomicie. Angela nam tutaj wysłała jakieś gratulacje. O, poczekajcie. Stephanie wróciła ze szkoły po całym dniu nauki i jej dzienniczek jest upstrzony trójkami. To naprawdę przykre. No kurde, no jako dziecko w ogóle nie chodziła do szkoły. I tutaj właśnie Lili poznała, że cecha to jest aktywny nas naszego Sergio, Sergio, Sergio. Tutaj Stephanie w ogóle spotkała w szkole Sima o, o imieniu Pierce. A Sergio pracuje jako kontroler jakości. Okej.
W zmianach w sąsiedztwie, poplotkujmy sobie. Poschlebiajmy tutaj im. Eee, wiecie co, tak się teraz zastanawiam, że chyba tutaj może, jeżeli byście chcieli, to może, może tutaj właśnie zmienię tą całą naszą okolicę, czyli całą, mam na myśli właśnie tutaj ich pozmieniam troszkę na mody. Tutaj właśnie ten Villa, Villarreal, tutaj też ich może trochę zmienię, tutaj trochę modów dodamy. Cliffy nie, może tutaj ubiorę tą Bjergsen jakoś i Maeda. No zobaczymy, ale teraz w tym momencie musimy odjąć kasę, przypomniało mi się. Myślę, że tak za ciuszki dwieście, dwieście simoleonów. Proszę dać mi znać, m-, mogę wtedy odjąć więcej, ale myślę, że na razie tak dwieście i jeszcze dziesięć właśnie za tą podróż. To będzie sto, a no tak, sto czterdzieści jeden. No zapomniałam, że to tak się nie odejmuje. Czyli trzeba jeszcze odjąć mm, sto czterdzieści jeden tam było. Czyli, czyli trzeba jeszcze odjąć około sześćdziesiąt, czyli zostanie nam sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt simoleonów. No, ciekawe, ciekawe. No to się oskubaliśmy z kaski, kurde, rozmnóżmy sobie żabki. A tutaj nie mogę. E, poczekaj, no dobra, myślę, że już pójdziemy. Nie wiem, czy możemy się tu pożegnać jakoś. Romanty... Współ... Poczekaj, co to? Współlokator by został twoim współlokatorem? Okej. Nie no, nie chcemy. O, ten w ogóle tu ma jakieś tatuaże. Okej. Czemu już tamten będzie lub... No tak. Ale tylko plusy lecą. No dobra. A nie, serduszka. Ale i tak tutaj się nie zaczęło jeszcze taki różowy paseczek. I jest też jest aktywny. Kurde, nawet go nie poznaliśmy, no. Nie cierpi dzieci. Co? I materialista. Świetne, świetne, świetne cechy. E, ja jeszcze chciałabym tutaj... E, ej, a czy mogę zapytać o zawód? I tak z ciekawości, to mi już jakieś romantyczne. W sensie, spróbujemy, jest bezrobotny. Kurde, co ty bezrobotny jesteś? Patrzcie, ci już tutaj sy-, Dobra, nieważne. Mm. Chciałabym ożywioną rozmowę przeprowadzić z tobą. Z jakimś chudym. Ożywiona rozmowa. Dawaj, dawaj. Musimy cię trochę poznać.
No i co? I znudzony, tak? No i świetnie, poznajmy go chociaż. No proszę cię, daj mi swoją cechę. Towarzyski, okej. Dobra, towarzyski może być. Co on tutaj mnie, mnie co robi? Dobra, już nie będę go męczyć o tą cechę. Wracamy do chaty. Jezu, Danuta Bjergsen? Ja cię kręcę, ale się tu ustawili. Dobra, chodź tutaj zapukasz w swoim stroju domowym. Mm, obści- obściskuj się, Jezu. Co ty, wariacie? Dobra, proszę wejść. Wejdź, wejdź, proszę wejdź. O Jezu, tu jest ten dzieciak. Kto to jest? P, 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 Gawosz. Poczekajcie, za chwilę dowiemy się, kto to jest. Zaraz mi nie powiedzą. Gustaw! Kurde. No mają tak, mają córkę. Mają chyba drugą córkę, jak się nie mylę. Tutaj mają... Kto to? Stephany! Co ty, kurde, tutaj dryfuj na plecach? Poczekaj. E, tak, właśnie mają tutaj... Kto to jest? A, dobra. Gdzie jest to ich dziecko? Tu ich... Dobra, niech se łazi. Nieważne, ale chyba będę musiała ich przebrać, co? By właśnie ładnie wyglądali. Czy jest tutaj ta... O, tu jest, patrzcie. Elza! Jezu, Elza, jak ty wyglądasz! Siema! Wiem, że to jest nastolatka. I właśnie ona, czyli nasza Stephany, ona ma... Lukas! Patrzcie, jak Lukas wygląda! Jezu, ale śmiesznie. Sofia będzie na pewno za chwilę dorosła. W sensie młoda dorosła. O kurka wodna. Elza, jak widzicie. Ona za chwilę... O, Morgan już jest młoda dorosła. Gustaw jest bardzo głodny. Jezu, no weźcie nakarmcie Gustawa, kurde. Co, oni nie umią karmić go? Chodź, nakarm go, bo te typiary to w ogóle... Jezu, ona chce biegać? Kurde. Co to za jakaś fit babka, co? W sumie ona ma chyba aktywna. Tak, ma aktywna. Poczekaj, weź sobie chodź tutaj, pogadaj z Elzą, łysa Elza. Chodź sobie ją poznasz. No nie, no muszę, muszę ją przebrać. Po prostu ta Elza musi być przebrana. Koniecznie. Koniecznie. Myślę, że zrobię to w kolejnym odcinku, ale naprawdę oni śmiesznie, śmiesznie wyglądają, tak nie patrząc. Tacy, wiecie, starsi zawsze są młodsi, jak się zaczyna grę.
Mm, poprawmy może humorek. I ja bym chciała... Miłośniczka psów jej się wylosowała w ogóle. No dobra, czy, czy ty nakarmiłaś go? Chodź go teraz przebierz, kurde, bo jeszcze im dziecko zabiorą. Opieka społeczna. Bym chciała jeszcze zobaczyć Lukasa, tak szczerze. Patrzcie, jak wygląda. Fajnie. No, musimy pewnie go odwiedzić albo zaprosimy na naszą posesję. Jezu, co ona tak w stroju, kurde, kąpielowym tu biega? Weź tu nie biegaj w stroju, co? Jest chłodno. Jest jeszcze taka pozy robi. Weź, bo tutaj... O, on jest już dorosły. Dobra, chodź na dół. W ogóle nasz tatuś, Artur, jest dorosły. Na razie nie ma pracy, kurde. No nie ma pracy. Ciekawe, kiedy on będzie seniorem. Dobra, czekaj, wracamy do chaty, kurde, bo wy tutaj jakieś... <laughs> Nasza chata. Ej, to jest ich... Patrzcie. Ich chata, nasza chata, ich chata, nasza chata. Chodź już do domu z Lili. Dobra, dziewczyny wróciły. Ja myślę, że je ogarnę troszkę tutaj. I... Chodź, ty teraz <laughs> zajmujesz kanapę. A ty musisz jeszcze wskoczyć sobie do łazieneczki i się tutaj zdrzemnąć. I co, myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Ja sobie oczywiście poza nagrywaniem jeszcze tutaj sobie pogram, przebiorę tamtych simów, właśnie naszych sąsiadów. E, w kolejnym odcinku myślę, że pójdziemy do pracy, czyli oczywiście do naszej restauracji fast foodów. Więc jeżeli odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapeczki w górę. Jeżeli jesteście nowi na kanale, to zapraszam do subskrybowania z dzwoneczkiem. Często są live'y. Odcineczki myślę, że też powracają właśnie w środę, piątki i niedzielę o siedemnastej piętnaście. Co? Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia i pa pa!